Cześć, witam serdecznie na moim kanale Jak to zrobić, jak to naprawić. Dziś w krótkim filmie chciałbym zaprezentować, jak uruchomić opcję programisty na telefonie Samsung Galaxy Note 10. A więc zaczynajmy. Najpierw wchodzimy w ustawienia telefonu, zjeżdżamy na sam dół, jest tam zakładka Telefon Informacje na samym dole. Klikamy, po czym szukamy zakładki Informacje o oprogramowaniu, wchodzimy, klikamy później 7 razy na zakładce numer wersji. Po siedmiokrotnym kliknięciu pojawi się, jeżeli ktoś ma PIN, pojawi się okno, w którym musimy wcisnąć PIN. Wciskamy PIN, po czym dostajemy komunikat, został włączony tryb programisty. Możemy to łatwo sprawdzić. Musimy się teraz wycofać i na samym dole pojawiły się nowe opcje, opcje programisty. To wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, nie zapomnij dać łapki w górę i nie zapomnij też o subskrybowaniu mojego kanału. Cześć!